Witam serdecznie na naszym kanale Szeregowy Wujo. Na wstępie łapkujemy, subskrybujemy i komentujemy, jeżeli Wam się film spodobał. A najbardziej zachęcam do obejrzenia innych materiałów bardzo ciekawych lub ewentualnie live'ów, które dowiecie się wiele według mnie ciekawych, interesujących rzeczy na świecie, tym bardziej podobne. Okej, myślę, że zaczynamy. Oczywiście zapraszam jeszcze wszystkich użytkowników nowych wejście na D C o ankietę wypełnienie. Tam jest wielka społeczność, która pomoże w ewentualnych waszych pytaniach, czy ewentualnie zapraszam na inne filmy. Zaczynamy. Kilka dni temu dostałem fajną zdjęcie, jak widzicie, pozwoliłem sobie zacenzurować jej twarz, trochę mniej czy bardziej, ale widać, że jest kobietą. Plakat. Dokładnie do tego dotyczy, nie wiem i nie wnikajmy. Już nie mówię tutaj, co na tym zdjęciu jest przedstawione i, i czy to jest jakaś szkoła mundurowa w naszej, na naszej wyspie, czy co. Ale stwierdziłem, że zrobię fajny materiał na temat, chyba już trzeci z kolei, o kobietach. Czego naprawdę kobiety szukają na naszej wyspie? Myślę, że tak naprawdę kilku rzeczy. Może być to na przykład zajść w ciążę, <laughs> łatwa praca lub ewentualnie małżonka. Dlaczego tak stwierdzę? Bo oczywiście mam wiele informacji, które docierają do mnie i ludzie płaczą, że muszą służyć z kobietami. W końcu równouprawnienie jest, nie? Ale jeżeli kobieta przychodzi i po roku, załóżmy, takiej służby na naszej wyspie, zachodzi w ciążę, oczywiście do ciąży nic nie mam, nie? Ale zachodzi w ciążę, to tak naprawdę takie, takiego etatu przez dwa lata ponad jest pusty. Ktoś musi jej pracę wykonywać. Jeżeli jej nie będzie, to oczywiście mówię później na przykład, wróci z macierzyńskiego. Służb nie może mieć, nie może mieć, musi mieć skróconą służbę na takim serwerze jak naszym, a po trzech, czy tam załóżmy następnego roku znów zachodzi. I tak naprawdę przez siedem lat można taką osobę w ogóle wyeliminować. Ja już tutaj nie mówię o mm, jej sprawności fizycznej, czy ewentualnie ich podejścia, ich wyglądu, mm, bo tutaj jak na, na tym obrazku jest załączone, czy bardziej fotografii, jak to powiedziałem, billboard, beret jest bardzo przepisowo i regulaminowo założony. <laughs> Chociaż to jest realne życie, a my mówimy o grach komputerowych, to jest trochę inna rzecz.
Ale przekładając mówię, a fajne zdjęcie, to je wrzucę. Zobaczcie, jeżeli takie kobiety naprawdę czego szukają, naprawdę nie wiem, bo mm, znam takie dziewczyny, które, jak to nieraz opowiadałem na live'ach, mm, które opowiadają rzeczy, które nie powinny być na fazie publicznej wyjaśnione, tak jak na przykład, jeżeli są dziewczyny, proszę zakryć uszy, a jeżeli są mężczyźni, no to jak prawidłowo mężczyźnie <clears throat> robić focha, <laughs> niech tak będzie. Jak to wie ten skrót, to okej. I one się nawet nie przejmują, oni tylko one po prostu przy sobie rozmawiają. I nawet nie patrzą się gdzie. Albo na przykład, a dzisiaj mojemu kochankowi nie zrobiłam focha i ma zły humor. Fajna opowieść, ale no szanujmy się, ludzie. Niektóre naprawdę dziewczyny nie przestrzegają regulaminu. Nawet tutaj na tym założonym obrazku, który przedstawiłem wam dzisiaj znów, <laughs> znaczy jest cały czas w tle, nawet sama fryzura. Czego naprawdę musimy się zastanowić, czego naprawdę szukają kobiety? Męża? Nieraz widziałem, że pewna kobieta, którą znam, koleżanka, zmieniała trzy razy nazwiska w ciągu dwóch lat, bo coraz bardziej wyższym stopniem hajtała się. Wiadomo, załóżmy, że zaczęła od szeregowca, później poszła załóżmy na chorążego, a później się hajtnęła z kapitanem. Fajna logika, ale dlaczego to ona robi dla kasy? Ja tutaj nie będę opiniował wszystkie kobiety, nie będę tutaj opiniował, dlaczego naprawdę są, ale chcę po prostu taką stworzyć wam racjonalną myśl, że jest przejebane niestety służyć mm, na serwerze naszym w Armii Trójce z kobietami. Ponieważ mm, mam taką sytuację, że załóżmy na piętnaście osób, siedem kobiet jest, jest siedem kobiet i trzy są w ciąży. Yy, fajnie, ale już trzech mi eliminuje. A trzeba pracować, trzeba wykonywać jej pracę. Ja już to nie mówię, że na przykład różne są, jak to powiedziałem nieraz na live'ach, stanowiska, ale też jeżeli jest fizyczna praca, to w końcu za to samo pe- pensję biorą. Więc jeżeli my mamy podnieść trzydzieści, pięćdziesiąt kilogramów, sześćdziesiąt, to dlaczego kobiety nie mogą tego podnosić? To jest najlepsze zastanawiające takie pytanie. Nie, bo są kobietami, przecież chcieliście równouprawnienia.
Ja już nie mówię tutaj o jakichś sytuacjach paranoicznych, takich na przykład ja mam, jak tutaj raz opowiedziałem na filmie, miałem sytuację, że no niestety żołnierzowi dałem polecenie zostania po służbie, znaczy nie po służbie, tylko po godzinach, bo trzeba było coś zrobić, a noga nasza koleżanka powiedziała, ja nie mam zamiaru zostawać, ja idę do domu. Fajnie. Naprawdę fajnie. Ja ostatnio rozmawiałem mm, z, z osobami, które dopiero się szkolą, czyli nadal szukam roboty i mówimy właśnie o tych przepisach, że niedługo te nowe przepisy wchodzą i będzie jedenaście miesięcy praktycznie. A oczywiście kobiety mówią, to ja nie mam zamiaru wtedy przychodzić w ogóle, ponieważ ja z dziecka nie mogę zostawić samego. No ale jeżeli, tu tak samo mężczyźni, um, idziemy w takim kierunku, chcemy grać, chcemy się rozwijać, to nie możemy się zastanawiać, ile będziemy, jak będziemy, ile trzeba będzie wykonywać. Jest polecenie, trzeba wykonać. Nieważne, jakie to jest głupie polecenie, czy mądre. To tak samo jest jak na wojnie. Bez obrazy. Co się robi z kobietami podczas wojny? My mężczyźni wiemy, ale chyba kobiety nie wiedzą. Wszyscy myślą, że będzie ok. Zobaczcie, jaka teraz w chwili jest sytuacja na granicach. Można powiedzieć zła. To taka, jeżeli bym dostał, czy to twój kolega, nie wiem, z kompanii, jak u nas w Kanadyce, dostał kulkę w nogę. Czy myślicie, że taka dziewczyna pomoże? Tak, pomoże. Przyłoży, jak to się mówi, broń do skroni, jak nasz kochany ostatni raz Wotowiec, jak tutaj było dwa tysiące jeden. Pozdrawiamy go, fajnie się pośmialiśmy z ciebie. To mm, przyłożył sobie broń do luf, do głowy, naprawdę inteligentne. Zobaczcie, i co ona taka zrobi? Nic. Wiem, że dzisiejszy odcinek jest takiego bez sensu, ale tutaj jest film przeznaczony do rozmyślenia i chciałbym wasz komentarz usłyszeć. Jak myślicie na ten temat, czy naprawdę kobiety powinny być na naszej działalności? Ja bym naprawdę wiele mógł przekazać przykładów, ale jakie jest równouprawnienia? Nie ma tego. Dziewczyna może, mężczyzna nie może. Czy inne rzeczy. Do dziewczyny się nie krzyknie, bo od razu w płacz wpadnie, w histerię i pójdzie do ojca na spłytkę. Nie jest to racjonalne wyjście, ale jest.
Można powiedzieć, że z tą chwilą, w którym nakręcam ten materiał, zastanawiam się, po co, dlaczego, tak? Jak to powiedziałem, dałem te trzy, trzy, trzy przykłady, ale bardziej mi chodzi, że szukają męża. A niestety nasza działalność powoduje, że to bardzo odpowiedzialna działalność. Bardzo ludzie na nas wierzą, ufają i wierzą w naszą, można powiedzieć, no nie siłę, ale że się poświęcimy. Myślicie, że takie kobiety <laughs> nie pójdą na L cztery? Fajnego, ładny pistolet trzyma w ręku. Ale czy teraz, załóżmy, potrafi się obsługiwać? No ja nie wiem i bardzo mocno się zastanawiam. Jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się, co moja opinia jest, bo naprawdę bardzo skrótowo pomyślałem dzisiaj, tylko chciałem taką inny materiał nakręcić o stacji benzynowej. W pewnej sytuacji, jak mnie pani potraktowała z pełnej stacji benzynowej w naszej grze, ale no niestety stwierdziłem, że lubię kobietę. Zapraszam wszystkie osoby na D C. Bardzo mi miło pod ostatnim odcinkiem, ile było wyświetleń i łapeczek. To znaczy, że naprawdę chciałbym, żeby tego dzisiaj ten materiał jest. I życzę, że odpowiecie mi na te pytania, które wam zadałem. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu w moich materiałach. I jeszcze raz zapraszam wszystkie osoby na inne odcinki lub live'y do obejrzenia. Hej!